To jest Bunty Attila, ma dziesiątolotka, to jest Buntyn Matylli, Peter van der Merwe, to jest z tego Duńczyka całego. E, I samica jest... Czekaj, co on to ma porobione? Tu ma ostatnio, nie no, cztery ma chyba. Ale tu ma ściepnięto ostatnio, nie wiem, chyba się coś stało. Cztery ma, sześć ma do końca. Taki mazok. Bardzo fajny samiec. To jest ten Duńczyk na ta ona, na ta, co tam też przedstawił. Pokaż. O, jest z jednej strony glazer, nie? A z drugiej jest ciemne oko. Bo to jest z tego Duńczyka, ten Duńczyk tak ma. Taki kurwa gołąbek kapitalny. Za dużo ogonem ruszać nie możesz tak. Do prezentacji, przyjacielu. O, siedzą w tym, w tym chlewie, ale piory zjadów nie mają. Nie ma źle. Taki prezentowany samczyk.